Ile pieniędzy więcej dostaniesz za każdy kolejny etap nauki? Jak bardzo opłaca się kontynuowanie edukacji? Jeśli zastanawiasz się, czy warto kontynuować naukę, to artykuł dla Ciebie. Dobitnie pokazujemy w nim, jak bardzo opłaca się edukacja. Najpierw przedstawimy liczby pensje, sumę zarobków i majątek, jaki można zgromadzić. Potem zajrzymy w lustro i pokażemy, jak twoje dzisiejsze życie wyglądałoby, gdyby twoi rodzice podjęli inną decyzję wiele lat temu. Zarobki i finanse. Lepsze wykształcenie daje miliony. Wszystko zaczyna się od pierwszej pensji. Zanim jednak spojrzymy na kwoty, warto wiedzieć, że w tej analizie posługujemy się medianą, a nie średnią krajową. Dlaczego? Mediana to wartość środkowa, połowa ludzi zarabia mniej, a połowa więcej. Znacznie lepiej oddaje ona realia finansowe typowego Polaka niż średnia arytmetyczna, która jest często zawyżana przez niewielką grupę osób o bardzo wysokich dochodach. Powyższa tabela pokazuje nie tylko, że każdy kolejny etap edukacji przynosi wymierny wzrost pensji, ale ujawnia też inną, ważną prawdę o rynku pracy. Na każdym poziomie wykształcenia występuje kilkunastoprocentowa luka płacowa na niekorzyść kobiet. Mimo tej nierówności, to właśnie dyplom wyższej uczelni daje kobietom dostęp do najwyższego pułapu zarobków, co jest najpotężniejszym narzędziem w walce o niezależność finansową i wysoką pozycję zawodową. Te miesięczne różnice, w perspektywie całej kariery zawodowej, rosną do astronomicznych kwot, co pokazuje kolejna tabela. Liczby te dobitnie pokazują skalę korzyści. Mężczyzna z wykształceniem wyższym zarobi w ciągu życia o ponad 1,9 miliona złotych więcej niż mężczyzna z wykształceniem podstawowym. W przypadku kobiet ta różnica wynosi blisko 1,3 miliona złotych. A co z emeryturą? Spojrzenie na jesień życia. Suma zarobków to nie jedyny wskaźnik. Równie ważna jest wysokość przyszłej emerytury. Poniższe wartości zostały obliczone na podstawie oficjalnego mechanizmu ZUS, suma wszystkich zwaloryzowanych składek emerytalnych 19,52% pensji brutto, zebranych w ciągu całej kariery, jest dzielona przez średnią dalszą długość życia publikowaną przez GUS. Aby urealnić symulację, w obliczeniach założono, że pensje rosną rocznie w tempie 3,6%, co odpowiadało średniorocznej inflacji z 2024 roku. W symulacji uwzględniono też, że absolwenci studiów pracują krócej, kobiety 35 lat, mężczyźni 40 lat, niż osoby z wykształceniem średnim i podstawowym, odpowiednio 40 i 45 lat, ponieważ później wchodzą na rynek pracy. W praktyce oznacza to, że osoby z wyższym wykształceniem pracują w życiu krócej, a i tak zarabiają więcej i mają wyższe emerytury.
Analiza tabeli pokazuje potężny efekt wyższych składek. Jednak kluczowym wskaźnikiem jest tak zwana stopa zastąpienia, czyli stosunek emerytury do ostatniej pensji. W tej analizie oscyluje ona na poziomie zaledwie 22 do 27%. To alarmujący sygnał, że emerytura z ZUS będzie stanowić tylko niewielką część dotychczasowych dochodów, co pokazuje, jak kluczowe jest budowanie własnych oszczędności. Budowanie majątku od pensji do oszczędności. Poniższe kwoty majątku wynikają z prostej symulacji. Założono, że rodzina odkłada co miesiąc pewien procent swojej nadwyżki finansowej. Ze względu na znacznie wyższe dochody, rodziny z wyższym wykształceniem mogły pozwolić sobie na odkładanie znacznie większego procentu, 20%, niż rodziny z wykształceniem średnim, 10% i podstawowym, 5%. Co roku te oszczędności były inwestowane z zyskiem równym inflacji, ustalonej na poziomie 3,6% na podstawie danych za 2024 rok, co chroniło ich siłę nabywczą i pozwalało na działanie procentu składanego. To właśnie połączenie wyższych dochodów i wyższej stopy oszczędności prowadzi do tak ogromnej przepaści w końcowym majątku. Praca ciężka lub przyjemna, za grosze lub dobrze płatna. Co daje dyplom? Wykształcenie to nie tylko finanse. To przede wszystkim bilet wstępu do określonych zawodów i polisa ubezpieczeniowa na trudne czasy. Mapa kariery. Gdzie zaprowadzi cię twój dyplom? Edukacja jako polisa ubezpieczeniowa. Wykształcenie działa nie tylko jako klucz otwierający drzwi, lecz także jako tarcza ochronna. W trudniejszych czasach na rynku pracy, to właśnie pracownicy wykonujący prace proste są najbardziej narażeni na zwolnienia. Wyższy poziom edukacji jest więc nie tylko przepustką do wyższej pensji, ale także swoistą polisą ubezpieczeniową, która zapewnia większą stabilność i bezpieczeństwo w dynamicznym świecie gospodarki. Po drugiej stronie lustra. A gdyby rodzice mieli twoje wykształcenie? Liczby z pierwszej części w bezpośredni sposób kształtują codzienne życie. Przeanalizujmy trzy scenariusze, aby zobaczyć, jak finanse rodziców wpływają na dzieciństwo, możliwości i start w dorosłość. Scenariusz 1. Gdyby rodzice mieli wykształcenie podstawowe. W tym modelu rodzina żyje na granicy płynności finansowej, szczególnie jeśli pracuje tylko jedna osoba. Każdy niespodziewany wydatek to poważny problem. Jak widać, gdy pracuje tylko ojciec, nadwyżka w budżecie to zaledwie 405 zł. Oznacza to, że po opłaceniu rachunków zostaje niewiele ponad 10 zł dziennie na wszystkie inne potrzeby. Symboliczne kieszonkowe w wysokości 10 zł tygodniowo jest już obciążeniem. Sytuacja poprawia się, gdy pracują oboje rodzice, ale wciąż jest pełna wyzwań.
Scenariusz 2. Gdyby rodzice mieli wykształcenie średnie. W tym modelu pojawia się finansowy oddech. Miesięczna nadwyżka w budżecie, w zależności od tego, czy pracuje jeden, czy dwoje rodziców, wynosi od 1275 zł do 6150 zł. To fundamentalna zmiana. W domu panuje większy spokój, a rozmowy o pieniądzach nie są tak stresujące. Rodzinę stać na skromne, ale regularne wakacje w Polsce. Pojawia się możliwość zapisania cię na jedne dodatkowe zajęcia, na przykład basen. Prezent na urodziny to już nie tylko gra, ale może to być lepszy smartfon. Życie staje się stabilne. W tym lepszym wariancie życie staje się łatwiejsze, ale wciąż dalekie od komfortu. Twoje kieszonkowe, choć wyższe, jest tematem domowych dyskusji. Rodzice, pamiętając o niestabilności finansowej, uczą cię oszczędności, bo każdy większy, niespodziewany wydatek może zachwiać całym budżetem. Wyjazd na wakacje, korepetycje czy droższe zajęcia sportowe są poza zasięgiem. Scenariusz 3. Gdyby rodzice mieli wykształcenie wyższe. To scenariusz przejścia od stabilności do możliwości. Z nadwyżką od 26,45 ZEU do aż 8900 zł miesięcznie, rodzina nie musi martwić się o podstawowe potrzeby, może inwestować w rozwój. Regularne zagraniczne wakacje stają się sposobem na poznawanie świata. Możesz uczyć się dwóch języków obcych i rozwijać kosztowne hobby. Rodzice nie tylko kupują ci na urodziny najnowszy sprzęt, który jest narzędziem do nauki, budżet do 4400 zł, ale także zaczynają budować kapitał na twoją przyszłość, na studia czy wkład własny na mieszkanie. To środowisko, w którym edukacja i rozwój są priorytetem, ponieważ finanse na to pozwalają. Rozpieszczanie wnuków? Podstawowe, średnie i wyższe. Decyzje edukacyjne mają wpływ także na kolejne pokolenia. Jeszcze ciekawszy jest efekt dziadków. Zdolność dziadków do pomocy wnukom jest silnie uzależniona od ich edukacji. Para dziadków z wykształceniem podstawowym dysponuje nadwyżką rzędu 500 zł, podczas gdy para po studiach może mieć co miesiąc do dyspozycji ponad 4000 zł. Taka kwota pozwala na realne wsparcie wnuków, na przykład dofinansowanie studiów czy wynajmu mieszkania. Ile jest wart każdy rok nauki? Tyle pieniędzy przynosi szkoła i studia. Na koniec warto zadać pytanie, ile dokładnie jest warta każda decyzja o dalszej nauce? Analiza z raportu pokazuje paradoks krótszej kariery. Decyzja o studiach to inwestycja w wyższy status zawodowy i bieżące zarobki, ale jej czysta rentowność w perspektywie całego życia jest bardziej złożona. Absolwenci studiów pracują o 5 lat krócej. W modelu, gdzie płace rosną, 5 lat utraconych na początku kariery to 5 lat, w których nie tylko nie odkłada się składek, ale także traci się 5 lat procentu składanego. Nawet wyższa pensja startowa nie jest w stanie w pełni nadrobić tej straty w kontekście sumy zebranych przez całe życie pieniędzy.
To pokazuje, że ścieżka kariery po studiach musi być na tyle dynamiczna, by zrekompensować późniejszy start. Premia za edukację. Ile zyskujesz za każdy rok nauki? Aby precyzyjnie to zmierzyć, obliczyliśmy premię za edukację, czyli dokładną finansową wartość każdego dodatkowego roku nauki. Wyniki są fascynujące. Interpretacja tych liczb jest kluczowa. Każdy rok spędzony w szkole średniej podnosi przyszłą miesięczną pensję o 267 zł, a łączny dorobek życia o ponad 315 tysięcy złotych. Z kolei każdy rok studiów, choć podnosi startową pensję o 360 zł, ma znacznie mniejszy wpływ na sumę zarobków w karierze, 36 tysięcy złotych, ze względu na wspomniany efekt krótszej kariery. Twoja decyzja, przyszłość Twoich dzieci. Jak widzisz, poziom wykształcenia Twoich rodziców w sposób bezpośredni ukształtował świat, w którym żyjesz. Decyzja, którą Ty podejmiesz dzisiaj, zadecyduje o tym, który z tych scenariuszy stanie się rzeczywistością dla Twoich własnych dzieci za 20 do 30 lat. Każdy dodatkowy rok nauki to nie jest stracony czas. To inwestycja, która procentuje przez całe życie. To fundament finansowej stabilności, bezpieczeństwa i dobrobytu dla całych pokoleń. Wybór dalszego kształcenia to akt świadomej budowy własnej przyszłości i kapitału, którego nikt ci nie odbierze wiedzy. Skąd to wiemy? Jak to policzyliśmy? Wszystkie przedstawione w tym artykule dane i symulacje pochodzą ze szczegółowego raportu ekonomicznego, który opiera się na publicznie dostępnych danych z renomowanych instytucji, aby zapewnić maksymalną wiarygodność. Dane o wynagrodzeniach. Podstawą dla zarobków jest największe w Polsce badanie płac Ogólnopolskie Badanie Wynagrodzeń, OBW, za 2023 rok. Dane te uzupełniono o oficjalne publikacje Głównego Urzędu Statystycznego GUS, w tym raport Struktura wynagrodzeń według zawodów. Koszty życia rodziny, szacunki dotyczące kosztów utrzymania i wychowania dzieci oparto na analizach niezależnych instytucji, takich jak firma analityczna Hreit, koszty utrzymania mieszkania oraz think tank Centrum imienia Adama Smitha, koszty wychowania dziecka. Prognozy długoterminowe, symulacje emerytur odzwierciedlają oficjalny mechanizm Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, wykorzystując najnowsze tablice średniego dalszego trwania życia publikowane przez GUS. Założenie o wzroście pensji i oszczędności o 3,6% rocznie jest oparte na danych GUS dotyczących średniorocznej inflacji za 2024 rok. Marek Zluwłas, KS Meteo Business.